Jesteśmy już w Portugalii, testujemy na odcinkach o podobnej charakterystyce do odcinków z rajdów, więc mamy adekwatną nawierzchnię, konfigurację. Jestem pierwszy raz w Portugalii, pierwszy raz na tym rajdzie. Nieprawdopodobnie wymagająca runda, zwłaszcza druga pętla dla opon, dla samochodu, także dla załogi. Będzie to na pewno niełatwy weekend. Rajdy zaliczane do Mistrzostw Świata nigdy nie były łatwe, ale dla debiutanta to jest wielkie wyzwanie. Jestem w stanie się go podjąć i zrobię to z uśmiechem na twarzy, aczkolwiek na pewno nie chciałbym zapłacić frycowego, jakie płacą tutaj właśnie ludzie, kierowcy, którzy są po raz pierwszy. Mamy optymistyczne podejście do tematu, sprawdzamy sporo rzeczy w samochodzie, natomiast mamy drogę mokrą, prawdopodobnie na rajdzie będzie sucho według prognoz, przynajmniej większość odcinków specjalnych, ale jest tak, że chcemy sprawdzić jak najwięcej rzeczy i wykorzystać czas na testach. Zaraz po rajdzie Portugalii wybieramy się na rajd Sardynii, mamy w zasadzie kilka dni w kraju na przygotowania. To jest już bardzo wymagający ode mnie okres czasu, gdzie nie ma go zbyt wiele dla rodziny, ale mam wyrozumiałą rodzinę, która również rozumie to, co robię i to, w jaki sposób podchodzę do rajdów, do mojej drugiej miłości. <laughs>